Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Po upływie szabatu o świcie pierwszego dnia tygodnia przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto powstało wielkie trzęsienie ziemi, albowiem anioł pański zstąpił z nieba, podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim. Postać jego była jak błyskawica, a szaty jego białe jak śnieg. Ze strachu przed nim zadrżeli strażnicy i podrętwieli jak umarli. Anioł zaś przemówił do niewiast: Wy się nie bójcie, bo wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak powiedział. Chodźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał, a idźcie szybko i powiedzcie jego uczniom, powstał z martwych i udaje się przed wami do Galilei. Tam go ujrzycie. Oto, co wam powiedziałem. Pośpiesznie więc oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i biegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi i rzekł: Witajcie. One zbliżyły się do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei. Tam mnie zobaczą. W tym roku wszystko będzie trochę inaczej. Prawie puste kościoły, mniej okazała liturgia, znaki ognia i wody jakby odrobinę mniej wyeksponowane, ale przecież nie mniej wyraźne. Wielu widzów przed telewizorami. Wśród nich być może jakieś grono świadomych uczestników. I tylko dzwony. Dzwony zabrzmią tak samo doniośle, zwiastując, że Pan zmartwychwstał. Przyznam szczerze, że co roku mam taką ogromną pokusę, która w tym roku jeszcze się spotęgowała. Mianowicie chciałbym kiedyś przeżyć coś, co sam nazywam jako obrzęd kruszenia figury. Wiecie dobrze, że ta figura, która leży w grobie, Pan Jezus leżący w grobie, w czasie procesji rezurekcyjnej dwóch dyskretnych grabarzy wynosi ją do jakiegoś schowka pod schodami. A ja bym chciał, żeby kiedyś proboszcz wziął młot i rozwalił tę figurę w drobny mak. I żeby każdy uczestnik liturgii dostał kawałek do domu. Żeby postawił sobie na telewizorze. I żeby przypominał sobie przez cały rok, że nie ma go tu, bo zmartwychwstał.
Zauważcie, że anioł nie mówi dziś niewiastom: biegnijcie co prędzej do apostołów, niech tu szybko przybiegną, niech oglądają pusty grób, niech tu pobudują kaplicę, niech tu będzie miejsce kultu, miejsce wspominania. Nie, anioł mówi: idźcie do nich i powiedzcie im, że Pan czeka na nich w Galilei. Kobiety odchodzą i spotykają za chwilę samego Jezusa, który znowu mówi: będę na nich czekał w Galilei. No co z tą Galileą? Co to już nie ma lepszych miejsc? Nie mogła to być na przykład świątynia jerozolimska? Otóż nie. Galilea, jak słodko brzmi ta nazwa, to jest miejsce początku. To jest miejsce, gdzie Go poznali. To jest miejsce, gdzie ich powołał. To jest miejsce, gdzie się Nim zachwycili. To jest miejsce, gdzie za Nim poszli. Tam wszystko im przypomina o tej trzyletniej historii. Ich historii z Jezusem. To właśnie tam, w Galilei, mieli wszystko zrozumieć. Zaprosił ich do punktu wyjścia, żeby przeszli z Nim tę drogę jeszcze raz. Żeby w perspektywie Jego zapewnienia, że będzie z nimi aż do skończenia świata, przeżyli ponownie te trzy lata, które z Nim spędzili. Czy nie dlatego właśnie przeżywamy liturgię w Kościele w ramach pewnego cyklu wydarzeń z życia Jezusa? Czy nie dlatego czytamy i medytujemy dobrze nam przecież znane Słowo Boże codziennie? Bóg nam tłumaczy naszą rzeczywistość. Bóg nas zaprasza powielokroć do przeżycia czegoś jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz, żebyśmy zrozumieli, żeby wreszcie do nas dotarło. I czasem daje się słyszeć po wielu, wielu latach, jak ja mogłem tego nie wiedzieć? Jak ja mogłem tego wcześniej nie odkryć? Dlatego tak ważne jest, żeby wrócić do swojej Galilei i żeby zacząć od początku. Wiele lat temu brałem udział w liturgii Wigilii Paschalnej, która była piękna, pięknem zaangażowania młodych ludzi, olśniewająca wprost. Ale kiedy się skończyła, to ci młodzi ludzie żegnali się słowami: no, to do zobaczenia za rok. Tak jakby mówili, do następnego przedstawienia. I rzeczywiście przez rok ich w kościele nie było. Wigilia Paschalna to nie jest spektakl.
To jest najpiękniejsze zaproszenie, jakie możesz otrzymać. Zaproszenie do życia. Drodzy, dzisiaj kończymy nasze rekolekcje. Chcę wam podziękować. Chcę podziękować wam jako widzom i słuchaczom, bo no, słuchacze i widzowie nadają sens temu, co robimy. Bo mieć świadomość, że ktoś tego słucha i komuś to duchowo służy, jest dla nas największą radością. Dzięki za te wszystkie komentarze, które umieszczaliście pod filmami na YouTubie. Śledziłem je bardzo regularnie. Wybaczcie, że nie pisałem. Mam taką żelazną zasadę, że tego nie robię. Nie ja wrzucam te filmy, nie ja je obrabiam, ja tylko głoszę. Ja powiedziałem, co miałem do powiedzenia i w komentarzach już mnie nie spotkacie. Ale z całego serca wam dziękuję, że chciało wam się chociaż parę słów dobrych, serdecznych, życzliwych, a czasem krytycznych. Bardzo, bardzo chcę podziękować Mateuszowi, Mateuszowi i Bartkowi. Nie widzicie ich, bo stoją za sprzętem, ale tak naprawdę to dzięki nim te rekolekcje. Ja y, mówię, może trochę potrafię, może nie. Dał mi Pan Bóg taki dar, ale sam nie zrobiłbym absolutnie nic. Tylko dzięki nim, ich zaangażowaniu, ich pasji, ich e, życzliwości i temu, że w swoim wolnym czasie e, tę rzecz zrealizowali, mogliście te rekolekcje oglądać. Dlatego e, wielkie, wielkie im też dzięki. I mam szczerą nadzieję, że do zobaczenia. To zależy od wielu, wielu czynników, nie tylko ode mnie. Trzy czynniki stoją za sprzętem, ale pewnie jeszcze wiele innych. Tego ostatniego dnia chcę wam zupełnie poważnie życzyć tego, żebyście się trzymali. Jezusa przede wszystkim. Trudny czas i wszyscy to doskonale wiemy. Nagrywamy te ostatnie odcinki już wtedy, kiedy koronawirus szaleje w Europie. Zachowujemy wszelkie możliwe środki bezpieczeństwa, ale chcemy wam życzyć, żeby ten trudny czas końcówki Wielkiego Postu, czas zmartwychwstania był połączony nie tylko z naszymi rekolekcjami, ale z takimi wewnętrznymi rekolekcjami przeżywanymi w świetle nadziei, którą jest Chrystus i którą On nam przynosi. On jest Bogiem i wie, co robi. Nie pierwszy rok rządzi. Jemu ufajmy. Amen.